W poradniku młodego zielarza, napisanym dla szczęścia ludzkości, pewien przepis się stale powtarza, a zawiera on sekret młodości.
Dobra, wracamy już, jesteśmy po przerwie. Panie doktorze, kilka pytań od słuchaczy doktora Zielonki. Pierwsze pytanie może ja trochę rozbuduję. Ktoś się pyta na temat kamieni nerkowych, możliwe, że spowodowanych przez suplementy, takie pre-workout supplements, albo no, które zawierają dużą ilość kofeiny, albo napoje energetyczne. Czy jest jakiś związek tego i kamieni na nerkach? I jak się ich pozbyć?
Więc trudno mi powiedzieć, czy jest jakiś związek z tego powodu, że ja nie praktykuję medycyny sportowej i ja nie zalecam swoim pacjentom tego typu stymulacji, która by pozwoliła na bardzo, bardzo duży wysiłek w czasie ćwiczeń, w czasie tego, co się nazywa workout. Ale jest taka sytuacja, że niewątpliwie jest to wynik bardzo złego metabolizmu i fizjologii, jeżeli te kamienie się odkładają. Najprostszą rzeczą, którą ja zauważyłem, że działa bardzo dobrze, to jest podawanie destylowanej wody w dużych ilościach. Teraz trzeba sobie zdać sprawę z tego, że woda destylowana jest niesłychanie aktywnym rozcieńczalnikiem. Ona jest w stanie rozcieńczyć i wypłukać całą masę rzeczy. Również wypłukać rzeczy, które są potrzebne, podstawowe elektrolity. Także jest taka sytuacja, że jak się bierze wodę destylowaną, to się powinno brać również, są pewne podstawowe elektrolity. I myśmy rozmawiali na ten temat, nie wiem, czy pan pamięta, 2 czy 3 wywiady poprzednio, jak się te elektrolity robi.
Tak.
Także jak ludzie wrócą do tych poprzednich wywiadów, to będą wiedzieli, jak to zrobić.
Okej. Tutaj następne pytanie. O temat o ginekomastii. Jeżeli istnieje taki problem, głównie kiedy on istnieje, to wiadomo, że to jest hormonalne przy dojrzewaniu i po prostu ludzie po prostu biorą sterydy, testosteron, który konwertuje do estrogenu. Czy to się tylko nadaje na chirurgiczne usunięcia, czy są jakieś inne metody na to?
Proszę pana, ginekomastia to jest problem nowoczesności. To jest problem, może ja powiem to inaczej, bo to nie da się na to odpowiedzieć jednym zdaniem. Jest taka sytuacja, że cała masa jedzeń, które my w tej chwili mamy, zawierają soję. Do tego wszystkiego jest taka sytuacja, że węglowodany, które jemy, są bardzo przetworzone. I skutek jest taki, że z jednej strony mamy soję, z drugiej strony mamy węglowodany, które zostały przetworzone. Soja metabolizuje się do estrogenów. Węglowodany metabolizują się do tłuszczu. Tłuszcze są jakby komórkami, czy jakby gruczołami, miniaturowymi gruczołami, które tworzą ogromną ilość estrogenów, wydzielają ogromną ilość estrogenów. Z obydwu tych źródeł Estrogeny wchodzą do organizmu i to są te estrogeny, które są niekontrolowane przez gruczoły, które by normalnie potrafiły wydzielić estrogeny. To jest jakby poza całym systemem hormonalnym. Jest taka sytuacja, że estrogeny to są hormony podziału komórek. To jak się mówi po angielsku, to jest replication, podziału komórek. Natomiast testosteron jest hormonem siły i strength and endurance. To jest siła i wytrzymałość.
Wytrzymałości. Mhm.
To się tak tłumaczy na polski. I teraz jest taka sytuacja, że jeżeli jest nadmiar estrogenów, znaczy to głównie dietetycznie to głównie pojawia się w tych dietetycznych, z tej dietetycznej strony. Bardzo duża ilość soi w jedzeniu i bardzo, bardzo duża ilość węglowodanów, które się nie metabolizują, czy metabolizują się w zły sposób w kierunku tłuszczów. I skutek jest taki, że nie tylko stajemy się opaśli, czy
Otyli. Mhm.
otłuszczeni, ale do tego wszystkiego mamy tą soję, która jest niesłychanie destruktywna dla organizmu. Proszę Państwa, nigdy w historii ludzkości soja nie była jedzona tak, jak jest w tej chwili. Soja zawsze była fermentowana. I po sfermentowaniu soja ma zupełnie inny metaboliczny profil.
Mhm.
I skutek jest taki, że w związku z tym są mężczyźni, którzy mają bardzo duże piersi. I jak ja zwracam uwagę Państwa na pływaków amerykańskich, których Państwo mogliście widzieć w telewizji w czasie olimpiady w Londynie. Oni wszyscy mają duże piersi. Natomiast proszę się popatrzeć na Chińczyków, którzy naturalnie jedzą soję, czy Japończyków, którzy naturalnie jedli soję sfermentowaną, oni mają płaskie piersi, męskie normalnie płaskie piersi.
Mhm.
I teraz jest taka sytuacja, że jest zioło, które się nazywa po angielsku chrysin, to po polsku byłoby to chrysin, C-H-Y, C-H-R, Y, S-I-N. I jest to zioło, czy wyciąg z tego zioła jest bardzo dobrym preparatem na usunięcie właśnie tej ginekomastii, czy przerwanie cyklu metabolicznego, który by prowadził w ginekomastii.
Cyklu. Mhm.
Ja bym rekomendował, czy zalecałbym panu, czy powiedzmy innym, którzy prowadzą działalność właśnie tą w kierunku żywieniowym dla sportowców, żeby zawsze dołożyć chrysin do ich diety. Powiedzmy 3-4 tabletki, to jest powiedzmy 2000 mg, 2500 mg dziennie.
tego aktywnego elementu w tych ziołach, żeby dokładali sobie to do diety, żeby przerwać ten cały łańcuch metaboliczny, który idzie w kierunku estrogenów.
Estrogenu blokeru. Bo estrogen w sumie nie jest.
Także jest to bardzo poważny problem.
Estrogen ma w sumie dwie funkcje, bo jeszcze przerwanie tego procesu, jeżeli ktoś nie ma jakiejś tam skłonności do odkładania się tego estrogenu, bo estrogen jest też niezbędny w budowaniu masy mięśniowej, nie? Czyli jeżeli go zupełnie wyeliminujemy, to też po prostu przeginamy w drugą stronę, mi się wydaje.
Tak, dowcip polega na tym, że te estrogeny, które się produkują w tej chwili, nie były produkowane kiedyś 30, 40, 50 lat.
Czy tak?
Artur, jak się mówi, przepraszam, były gubernator Kalifornii, Schwarzenegger. Schwarzenegger wybudował, był tym właśnie,
Kulturystą.
słucham?
Był kulturystą.
Kulturystą i on nigdy nie używał takiego jedzenia, on nigdy nie używał soi. I to wszystko, co on zrobił, to było wybudowane naturalnie. I jego sylwetka była w ogóle bardzo znakomita, bardzo, bardzo regularna. On nie miał ginekomastii. Także jest taka sytuacja, że jeżeli ludzie będą funkcjonowali tak, jak powinni, to ilość estrogenu naturalnie wydzielona w ich organizmie będzie tą właściwą ilością estrogenu z tego powodu, że ich fizjologia będzie miała nadzór na tym. Także ja uważam, że obecna dieta jest bardzo odpowiedzialna za ginekomastię i uważam, że ginekomastia jest fatalna, między innymi z tego powodu, że estrogen powoduje rozwój komórek, czy rozdzielanie komórek nie tylko zdrowych, ale i również rakowych. I jest taka sytuacja, że to jest bardzo poważny problem.
Tak, zaraz nas prawdopodobnie zbombardują pod filmem, bo pan mówił, że Schwarzenegger był zbudowany naturalnie. Znaczy on był w sumie pierwszym promotorem testosteronu, bo to każdy wie, on się sam przyznał do brania sterydów, więc to może to jakoś tam wyglądać po prostu naturalnie z pewnego punktu widzenia, ale on był właśnie takim właśnie promotorem startu kulturystyki właśnie w tym takim, powiedziałbym, negatywnym, znaczy nie wiem, czy negatywnym kierunku, to jest sport wyboru i każdy kulturysta, mi się wydaje, że wie, jeżeli stanie się tym pro bodybuilder, czyli tym pro kulturystą, dostanie tą kartę swoją, no to już jest sprzedany po prostu, musi brać po prostu sterydy. Praktycznie oni biorą do końca życia. To jest taki, nie mówię, że to jest wybór, który ludzie poświęcają całe życie ku temu, no i nie wiem, czy chwała im za to, czy nie, ale po prostu jest to taki potężny wybór, który mi się wydaje, że będzie miał prędzej czy później jakieś konsekwencje na zdrowiu, co na Arnoldzie się odbiło, przecież to było wiadomo.
A ja zdaję sobie sprawę. Ja chciałem wyjaśnić jedną rzecz.
Na jego sercu.
To, że ja powiedziałem, że naturalnie, to nie dlatego, że on brał czy nie brał sterydów, to jest dlatego, że jego dieta nie była dietą, która zawierała duże ilości soi.
Tak. No właśnie do tego dochodziłem.
To jest bardzo istotny element.
Mhm.
I wtedy, kiedy on był w Austrii, <clears throat> kiedy on był młodym człowiekiem, jeszcze mieszkał w Austrii, jego odżywianie było odżywianiem w miarę naturalnym. To jest to, co ja miałem na myśli. To, że on potem brał sterydy i potem, że brał testosteron i tam powiedzmy inne
Tak. Specyfiki.
17 dihydrotestosteron i te wszystkie inne hormony, to jest już zupełnie inna sprawa. To jest poza moją wiedzą. Natomiast jako lekarza. Natomiast ja wiem, że jego początki kulturystyczne to były takie bardzo naturalne.
Tak.
Także to jest to, co ja miałem na myśli.
Oczywiście, dobrze. <laughs> Nie, no musimy to wyjaśnić, bo ja już wiem, <laughs> że będzie naginka w tym kierunku. Panie doktorze, pytanie odnośnie, czy ma pan wiedzę odnośnie, są książki odnośnie grupy krwi. Dużo ludzi się pyta, czy to jest dobra dieta, że tym się kierować, czy jest bardzo dużo książek napisane w tym kierunku. Co pan sądzi na ten temat?
A ja nie sądzę, ja nie mam zdania. Jest taka sytuacja, że ja mam grupę krwi, która mi mówi, że ja nie powinienem jeść pomidorów. Ja bardzo lubię pomidory i bardzo dużo ich jem.
Tak.
Chciałem Państwu zwrócić uwagę na taką rzecz, że przez tysiące lat tego wzrostu ludzkości na Ziemi ludzie jedli rzeczy, które były osiągalne i w ich otoczeniu. To znaczy, że to były bardziej etniczne sprawy niż sprawy grupy krwi, z tego powodu, że ludzie nie mieli pojęcia o grupie krwi, o istnieniu grup krwi do ilu? Do 100 lat temu w miarę, prawda?
Mhm.
Także czy 80 lat temu. 80 lat temu. Także sytuacja jest, że ja jestem większym zwolennikiem tego, żeby ludzie jedli jedzenie, czy typ jedzenia, w którym się urodzili w sensie etnicznie, niż szukali jedzenia, które byłoby zgodne z ich grupą krwi. Ja mogę dać Państwu taki przykład tutaj, który jest bardzo takim jakby jaskrawym przykładem w Ameryce. W Ameryce jest cała masa ludzi z półwyspu, znaczy z, jak się mówi, z Meksyku, z Gwatemali, z tych krajów, które są na przesmyku między dwiema Amerykanami, z Ameryki Centralnej. I to są ludzie, którzy etnicznie nigdy nie widzieli zboża. W ich diecie 100 lat temu nigdy nie było zboża, nigdy nie było pszenicy czy żyta. I to są ludzie, którzy nie są w stanie w ogóle metabolizować zboża. Tak samo jak Indianie amerykańscy nie są w stanie metabolizować produktów zbożowych. Ciekawostka. Produkty zbożowe metabolizują się dokładnie tak samo jak alkohol. I proszę zwrócić uwagę, że jest bardzo wiele alkoholizmu wśród tych ludzi.
Oni po prostu nie są w stanie tego metabolizować. Pomijając fakt, że ilość przypadków cukrzycy wśród tych ludzi jest niesłychanie wysoka, jest znacznie większa niż w białej populacji. Z tego powodu, że myśmy etnicznie wychowali się od wielu, wielu dziesiątków pokoleń na zbożach i na ziemniakach czy na produktach zbożowych. Natomiast ci ludzie wychowali się na kukurydzy i na całej masie innych rzeczy i ich metabolizm jest skierowany w kierunku tego, co oni od pokoleń używali, tak samo jak nasz metabolizm jest skierowany w kierunku zbóż. Chciałem Państwu zwrócić uwagę, że biała rasa, ta rasa europejska bardzo kiepsko metabolizuje kukurydzę. I kukurydza nie jest dla nas jedzeniem naturalnym. Natomiast przerobiona kukurydza jest znakomitym jedzeniem dla latynosów. Także to jest taki przykład, po prostu przykład, że nie wszystko jest dobre dla każdej grupy etnicznej, tak samo jak prawdopodobnie nie wszystko jest dobre dla każdej grupy krwi. Ja mogę Państwu powiedzieć, że ja studiowałem te etniczne różnice w odżywianiu, w tych elementach metabolicznych. Ja nigdy nie studiowałem problemów metabolicznych grup krwi, także ja nie jestem w stanie odpowiedzieć na te grupy krwi.
Mhm. Jeżeli chodzi o grzybicę, ogólną grzybicę, skąd ona się w ogóle bierze i kończąc po prostu, jeżeli chodzi o grzybicę paznokci, jak ją można zwalczać?
No jest pierwsza rzecz, to jest mydło i woda. Grzybica jest typowym objawem, który jest to drożdżak, jest to typowy objaw sytuacji, gdzie higiena jest bardzo... Higiena jest najważniejszym sprawą w przypadku grzybicy. Jak się można tego pozbyć? No, jest parę preparatów na różnych rynkach, które usuwają grzybicę, łącznie z lakierem do paznokci, jak niektórzy używają. Ale również jest olej, ja nie wiem, jak się to nazywa po polsku, po angielsku to tea tree oil, który zapewne jest panu znany, który jest bardzo wonny, bardzo przyjemnie pachnie, a jest bardzo, bardzo silnym przeciwgrzybicznym preparatem.
Tak, tea tree oil. Mhm.
Także jest taka sytuacja, że zdrowe, suche nogi to jest stopy, jeżeli chodzi o grzybicę stóp, czy ręce, które się nie pocą, które są zawsze utrzymane w suchości. To jest najprostszy sposób na to, żeby się pozbyć grzybicy. Z tego powodu, że grzybnie się nie są w stanie tworzyć w suchym Wtedy w tych suchych okolicznościach.
Mhm. A co pan sądzi, jeżeli mówimy o myciu i o higienie, jeżeli chodzi o mydła antybakteryjne?
A proszę pana, mydło samo z siebie jest antybakteryjne. Jest taka sytuacja, że stwierdzenie mydła, że mydło jest antybakteryjne, to jest tak jak masło jest maślane.
Mhm.
Każde mydło jest antybakteryjne. Są mydła, które mają dodatkowo antybakteryjne jakieś tam elementy, ale jest taka sytuacja, że nawet w salach chirurgicznych, w szpitalach używa się zwykłego mydła.
Mhm. Czy jest to, czy te mydła antybakteryjne nie powodują, że one jednak zmywają te naturalne powłoki chroniące na przykład ręce czy nogi? Czy w ogóle powinniśmy je używać, czy w ogóle powinniśmy się wystrzegać?
Ja jestem przeciwnikiem mydła antybakteryjnego z tego powodu, że mydła antybakteryjne mają chemikalia bardzo często w sobie, które przenikają przez skórę i dostają się do krwiobiegu i powodują systemowe czy systemiczne zatrucia.
Zatrucia. Mhm.
Bardzo podkliniczne zatrucia, także one mogą nie być widoczne natychmiast, ale one mogą zmienić proces metaboliczny do takiego stopnia, że ludzie stają się chorzy po zjedzeniu rzeczy, po których nie byli chorzy zanim zaczęli używać tych mydeł. Także ja jestem przeciwnikiem.
Czyli zwykłe szare mydło, im bardziej proste,
Szare, proszę pana, szare mydło i ciepła woda,
bez zapachu i ciepła woda.
szczotka czy szczoteczka, to jest pierwsza klasa mycia. To jest podstawa, jest to higiena, są to podstawowe i zasadnicze elementy higieny.
No jak już zaczęliśmy o higienie, to może powie pan coś o tym ostatnio rozmawiałem, mówię, pasty z fluorem i jakie pasty używać, czy jeżeli chodzi w ogóle o higienę, ustną higienę, ma pan jakieś, nie wiem, czy jakaś receptura do płukania zębów, czy jakieś środki, jeżeli zaczniemy od pasty.
Proszę pana, nie ulega wątpliwości, że zasadniczym elementem zdrowia ust to są zęby, prawda? I te wszystkie problemy związane z uzębieniem. Także mycie zębów, utrzymanie czystości jamy ustnej zaczyna się od utrzymania czystości zębów. Ja jestem ostrym przeciwnikiem, bardzo ostrym przeciwnikiem używania czegokolwiek z fluorem. Fluor jest bardzo toksycznym preparatem, bardzo toksycznym związkiem chemicznym, czy w tym przypadku substancją chemiczną w zasadzie, bo to sam fluor sam z siebie nie jest związkiem. I jest taka rzecz, że jest to niesłychanie pogarsza, to jest preparat, który niesłychanie pogarsza stan zdrowia. Jest to podkliniczne, także to może nie być widoczne na co dzień. Nie ulega wątpliwości, że ludzie, którzy nie używają fluoru, lepiej się czują i są zdrowsi niż ci, którzy używają fluor. Natomiast jest taka sytuacja, że jeśli chodzi o mycie zębów, to ja mam bardzo prosty punkt widzenia na to.
Soda do pieczenia, czy proszek do pieczenia jest bardzo dobrym środkiem do mycia zębów, jest bardzo gładki, nie obciera zębów, nie zeszkliwa. I oprócz tego, jeżeli się myje zęby, powiedzmy w dwóch etapach. Pierwszy etap to jest umycie sodą do pieczenia i wypłukanie, i potem drugi etap jest umoczenie szczoteczki w wodzie utlenionej. Brakuje mi słów czasem, proszę wybaczyć.
Mhm.
W wodzie utlenionej i umycie tych zębów jeszcze raz.
Ile to jest, ile to jest procentowa?
To jest zwykła 3% woda.
3% woda.
I zapewniam pana, czy zapewniam państwa, że po miesiącu takiej kuracji będziecie państwo mieli najzdrowsze zęby na świecie. Jeżeli tam są jakieś dziury w tych zębach, to trzeba załatwić. Oczywiście dentysta musi to załatwić. Ale od tego momentu wszystkie zapalenia, wszystkie opuchlizny dziąseł, czy jakieś takie rzeczy, to wszystko ustąpi. Więc pierwsza klasa, 2 razy dziennie.
Mhm. Czy płukanie też, ma pan może jakąś receptę na płukanie zębów na końcu, czy to jest...
Nie płuczę, znaczy ja płuczę to wodą, tylko chodzi o to, że ten drugi stopień, ten drugi krok mycia zębów wodą utlenioną, żeby to utrzymać w ustach przez minutę czy półtorej, potem można to wypłukać normalnie wodą.
Mhm. Okej, ostatnie pytanie, bo wiem, że już mijamy się z czasem. Zapytam pana o używanie, jak już mówimy o całym ciele, używanie antyperspirantów. Czyli
Więc proszę pana, ja jestem przeciwnikiem używania antyperspirantów. Natomiast jestem zwolennikiem używania deodorantów. Antyperspiranty zawierają ogromną ilość aluminium. I w aluminium w różnych postaciach chemicznych. Natomiast deodoranty zawierają preparaty, które nie pozwalają bakteriom na rozwój i w związku z tym wytwarzanie tego złego takiego zapachu spoconego, przepracowanego ciała czy organizmu. Także jest taka sytuacja, że deodoranty tak, perspiranty nie, i właśnie z powodu aluminium, które... Proszę czytać na nalepkach, że tam w tych, co jest składnikiem perspirantów, tam jest zawsze aluminium. I aluminium jest metalem, który jest to bardzo silna neurotoksyna. Także ja staram się tego nie używać. Ja bardzo często jak podróżuję czy latam, to mam i nie chcę używać ani deodorantów, ani perspirantów, to mam po prostu butelkę ze sprayu podobną do tego, w którym mam alkohol, zwykły taki alkohol do nacierania, czy taki, którym się naciera skórę, jak się chce zrobić zastrzyk i po prostu jestem w stanie psiknąć tego alkoholu trochę pod pachę, czy tam gdzie się pocę i po prostu wytrzeć to chusteczką i jest taka sytuacja, że jest to najlepszy sposób. To świetnie działa.
on jest chyba 70%, tak? Ten alkohol to jest polypropylene?
To jest 60, 70, 90% czasem, to zależy.
Nie.
I jest również alkohol, który jest z mentolem razem, to jest taki zielonkawy, który daje ten ekstra taki zapach świeżości.
Mhm.
Także proszę Państwa, ja mam prawie 70 lat.
Mhm.
Ja się tak samo pocę jak wszyscy inni. Ja jeżdżę na konia, jeżdżę na rowerze, biegam, prowadzę bardzo aktywny fizycznie tryb życia i ja się pocę. Taka rzecz, że i oprócz tego spotykam się z pacjentami, widzę pacjentów, pracuję z pacjentami. Ja muszę utrzymać podstawową higienę, żeby nie śmierdzieć po prostu. Bo po tych wszystkich wyczynach fizycznych, które ja robię, to niewątpliwie ten pot jest.
Mhm.
Także prysznic i podstawowa higiena to jest bardzo ważna sprawa. Zwykłe mydło, bez żadnych tam frufru, jakichś tam ekstra rzeczy i to jest wszystko.
Aha, dobrze. Dobra, chyba mi się wydaje, że tyle wystarczy na dzisiejszą audycję. Dziękuję panu bardzo. Będziemy na pewno w kontakcie. Na pewno zrobimy następną audycję, pozbieramy pytania i bardzo dziękuję panu. Była wielka przyjemność jak zwykle rozmawiać.
Dziękuję bardzo. Ja wyjeżdżam na wakacje zobaczyć swoje dzieci. Jedziemy z żoną na wschodnie wybrzeże i będziemy po około 2 tygodniach. Także do usłyszenia.
O, to miłego wypoczynku.
Dziękuję bardzo Państwu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.